Hej, mam na imię Ania i w tym filmiku opowiem Wam o prawach człowieka. Prawa człowieka dzielą się na prawa obywatelskie i polityczne oraz na prawa społeczne. Prawa obywatelskie i polityczne to między innymi prawo do prywatności. Na podstawie krótkiej historyjki rysunkowej postaram Wam się wytłumaczyć, na czym polega to prawo. To jest Małgosia. Małgosia niedawno poznała nową koleżankę i cały czas z nią pisze. A obok Małgosi stoi Kuba, szkolny dowcipniś. Chłopiec wymyślił sobie nowy żart, którego ofiarą będzie nie kto inny jak Małgosia. Żart będzie polegał na zabraniu dziewczynce telefonu i przeczytaniu jej wszystkich wiadomości. Małgosi tak dobrze pisze się z nową koleżanką, że w ogóle nie zauważyła Kuby. Chłopiec z łatwością zabrał Małgosi telefon i przeczytał jej wiadomości. Dziewczynce zrobiło się bardzo smutno, ale zna swoje prawa, więc powiedziała do Kuby: oddaj to, ja mam prawo do prywatności. Ale chłopiec tylko ją wyśmiał. Kuba może mieć problemy za przeczytanie prywatnych wiadomości koleżanki. I to jest właśnie prawo do prywatności, które Kuba złamał. Jednym ze zbioru praw społecznych jest prawo do edukacji, które również przedstawię na podstawie krótkiej historyjki rysunkowej. Oto Marlena. Największym marzeniem dziewczynki jest chodzenie do szkoły. Tak, dobrze usłyszeliście, chodzenie do szkoły. Pewnie sobie wymyślicie, to kto jej zabrania, niech idzie do tej szkoły. Ano zabrania jej własna mama, która każe córce pracować na polu od rana do wieczora, ponieważ zarabia na tym pieniądze. Mama dziewczynki łamie prawo w tej chwili, ponieważ nie tylko prawem, a obowiązkiem jest, aby dziecko chodziło do szkoły, a do tego w polskim kraju można pracować dopiero po ukończeniu 15 roku życia. I to już wszystko, co chciałam powiedzieć na temat prawa człowieka, ale również chciałabym, żebyście zapamiętali jedną ważną rzecz, że każdy ma prawa. Dziękuję.